Hej, cześć, witajcie, ja jestem GHexu i to w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy za alternatywną historię Szwecji autorstwa Aresiak. Oczywiście Ciebie pozdrawiam, mordo. Yy, dzięki za oczywiście trzy scenariusze, które dostałem i oczywiście one też się pojawią u mnie na kanale. Yy, oczywiście jeszcze przed rozpoczęciem możecie zasubskrybować ten kanał. Tutaj tym przyciskiem na dole, ten czerwony, widzicie go chyba. On się świeci tak fajnie, ten wiecie, jak bekon taki. No to możecie tego zostawić po prostu taktycznego. Możecie też po prostu strzelić tą łapę w górę, to będzie naprawdę mi miło i będę rozdawał i będę tańczył. Znaczy, będę tańczył po prostu, nie będę nic rozdawał, bo nie chce mi się wysyłać. Ale będę tańczył. Wstęp. Cześć, jestem Aresiak. To mój drugi scenariusz już nie z Czech, tylko ze Szwecji. P S pozdrawiam miłej gry. Oczywiście scenariusz z Czech też już nagrałem, tylko postanowiłem, żeby pierwszy był, pierwsza była Szwecja. Nie wiem czemu, ale powinni niektórzy się chyba domyślić. No dobra, no to okej, klikamy chyba, bo w sumie mamy tylko taką dróżkę. Wybierz rząd. Faszyzm, komunizm, demokracja lub zostajemy przy monarchii i populacja nam się po prostu zwiększy. No dobra, widzę, że przy faszyzmie mamy większe relacje z trzecią Rzeszą i to w sumie jest całkiem ciekawa opcja, ale yy, tutaj mamy wtedy sojusz z Francją. To już wymaga, jakby to już jest bardziej takie, yy, wiecie, takie kuszące, bo tu mamy sprzymierzeńców innych, więc będziemy troszeczkę w takim dużym sojuszu. Co bym szczerze to wybrał demokrację, się przeniesiemy na demokrację i tyle będzie. Szwecja jest teraz demokratyczna. Wybierz, czego chcesz więcej w kraju. Możesz sobie wybrać, co chcesz w kraju. Ekonomia, technologia, populacja. Wybierz? No wybiorę, no to ekonomię, bo w populację i w technologię raczej się nie opłaca za bardzo. Bardziej, najbardziej się opłaca w ekonomię. Poza tym, że ekonomii mamy czterdzieści dwa tysiące tylko. Nasi sąsiedzi mają mniej mniej, ale oczywiście będzie fajnie, gdyby właśnie nasz sojusz wygrywał z ekonomią. Więc po prostu bierzemy ekonomię, podboostujemy sobie ją, bo naprawdę ekonomia to była rzecz. Na świecie nic się ciekawego nie dzieje. Myślałem, że tutaj jakby Polska ma jakieś inne granice, ale chyba się przeliczyłem w moich obliczeniach. To jest po prostu zwykła druga wojna światowa, tylko z zrobionymi eventami. No ale naprawdę szacun, że takie coś się chciało zrobić. Bo naprawdę chyba to trochę musiało zająć. Kupujemy tereny od Finlandii. Okej, no to trochę kasy mam tutaj zeżrę. I nie, no dobra, no to kupu-, kupmy to, bo zawsze się przydadzą jakieś tereny.
Trochę ich żeśmy kupili. No i w sumie całkiem fajną granicę nam tutaj to zbudowało. Ulepszenie północy. Północ jest biedna. Ulepszę ją ekonomicznie. Jak się nie zgodzimy, to rewolucja. O, i wtedy mamy aneksję państwa pewnego. Znaczy, Lapończycy chyba tu powstają. Zadowolenie też się mocno zmniejszy i to jeszcze w naszej stolicy, więc to chyba też tego nie chcemy. I ulepszmy. Tutaj mogłem zrobić coś takiego, że po prostu tracić jako, jakąś tam ilość kasy i na przykład czegoś tam jeszcze. Bo w sumie tutaj tak za bardzo nic nie tracimy, nie tracimy, bo w sumie jakby nie da się tu nic stracić. Finlandia oferuje nam za free wyspę Aland. O nie, albo okej. No dobra, no to bierzemy. No jak za free to bierzemy. My jesteśmy po prostu Januszami, tak jak Janusz Stonoga w dzielnicy menelowskiej, więc wiecie, właśnie kupili, znaczy kupili za free Aland, no bo chyba nam się bardziej to opłacało, niż żeby po prostu nowe państwo tam powstało. Finlandia wypowiada nam wojnę, no wyparówy! Dziś Fini się zdenerwowali, mieszkańcy powiedzieli, że nie lubią Szwedów i po co im daliśmy tereny. Nie spodobało im się to, że ich władca nam dał, więc, więc nam wypowiedzieli wojnę. X D to, no to nieźle, no faktycznie. Jest całkiem ciekawie. Yy, dobra, no to my sobie tutaj zdesantujemy się. Tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy, jak oni będą tutaj z wojskiem stać, ale chyba z wojskiem nie powinni tak dobrze stać przez właśnie położenie, jakim oni się znajdują. My wjeżdżamy piętnastoma tysiącami na ich stolicę i zobaczymy, czy uda nam się ją przejąć. Oczywiście, że tak. To teraz możemy przejść i po prostu wygramy raczej tą wojnę, bo w swoich jednostkach... No dobra, przeliczyłem się chyba w swoich obliczeniach to troszeczkę, no chyba to tak nie miało wyglądać. Kapitulowali, przestraszyli się naszej armii. Aha. Ej, a akurat w dobrym momencie, kiedy zniszczyłem im tam armię. No w sumie fajnie, fajnie, fajnie. Dobra, Finlandia skapitulowała, tylko ona jeszcze ma gdzieś chyba prawie... Nie, sto procent, no to w sumie dobrze. Ej, taką Szwecję to ja rozumiem, naprawdę fajna Szwecja nam wyszła teraz. Możemy teraz zasymilować sobie te wszystkie tereny na spokojnie, bez już żadnej wojny. Nie no, szczerze mi się bardzo podoba. No i prawdopodobnie będziemy się bić z Norwegią, takie mam przynajmniej przypuszczenie, jak to jest alternatywna ym, historia Szwecji. To może być też coś takiego, że po prostu Norwegia nam może wypowiedzieć wojnę, bo Norwedzy i Szwedzi się w ogóle nie lubią. Polska oferuje nam rozbiór, pa rozbiór państw bałtyckich. Nie? Albo okej. No dobra, no to relacje nam się jeszcze poprawią z naszymi Polakami, rodakami, dlatego bierzemy sobie, widzę, Estonię oraz Łotwę. Yy, jak widzę tutaj.
Estonia i Łotwa jest nasza. I oczywiście tutaj ładny rozbiór. Mamy kolejne jakieś dla siebie tereny. Fajnie, bo tu wojska jeszcze trochę. Nie no, ja to takie coś szanuję. Jeżeli będziemy mieli wojnę z Z S R R, to po prostu na szybko uwolnię Estonię i Łotwę i będą po prostu walczyć po naszej stronie, bo ja nie chcę mieć takiej dziwnej granicy. A też dużo bym musiał wojska chyba zmarnować wtedy. A tak na Danię? Okej. Albo nie. No dobra, no to chyba zaatakujemy tą Danię. Tylko musimy się tutaj przygotować troszeczkę, bo je, z hajsem nie stoimy za dobrze i chyba tego tak troszeczkę nie przemyślałem. Czy tak, no chyba to źle. No i chyba bardzo źle. Już nam tutaj kawałeczek podbili. Z S R R niebezpiecznie tutaj pływa obok naszych granic. Mam nadzieję, że nie mają nic do nas. Jakby mam nadzieję, że ich nie żeśmy niczym nie wkurzyli. Bo jak tak, to jesteśmy lekko wtedy w dupie. I prawie cała Skandyna-, prawie całą Skandynawię już żeśmy złączyli, bo mamy Danię i Szwecję, mamy Aland. Yy, przydałby się jeszcze Norwegię i chyba Islandię. I wtedy byśmy mieli po prostu Fireland. Naprawdę fajnie. No dobra, pokonaliśmy Danię, podpisaliśmy już z nimi pokój. Yy, aktualnie chyba będziemy asymilować właśnie tutaj yy, prowincję. Nie chcemy żadnych oczywiście buntów. Tu widzimy, jakaś wojna się w ogóle potoczyła. O co? Okej, o Włochy. No to będzie ciekawie. Ja się nie zgadzam na wojnę na razie. Nie chcę popsuć jakby eventów. Więc wiecie. Rosja nam oferuje kupno ziem. Ruscy oferują nam kupno ziem. Zgadzasz się? Jasne. sto tysięcy tracimy, no ale trochę tam terenów dostaniemy. I co takie fajnych terenów. Bardzo fajnych terenów, więc sobie tutaj to zasymilujemy wszystko i będzie wszystko cacy. Poprawa relacji z Norwegią. Poprawa relacji to dobry pomysł. Okej, no dobra, mamy pięćdziesiąt na plusie poprawionych relacji z Norwegią, też to sobie po prostu będziemy poprawiać. I powinno być już wszystko w porządku, bo chyba z Norwegią raczej się nie będziemy bić, może się z nią zjednoczymy, fajnie będzie. A tutaj kolejne zaproszenia do wojny. No nie chcę, panowie. Naprawdę. Sojusz z Norwegią. Okej, sojusz skandynawski nam po-, tutaj powstał. Jakby, no jest ciekawie, bo właśnie... Ja mam już sojusz, nie mam już sojuszu z aliantami, ale mam sojusz z Norwegią. To będzie dobry sojusz? Powinien być dobrym sojuszem, mam nadzieję, że będzie dobrym sojuszem. I zobaczymy, jak to nam pójdzie, bo widzę, że z Norwegią się tutaj lubimy jednak, a normalnie w rzeczywistości to tak się nie lubimy z nimi. Unia z Norwegią, dziś powstaje potężne państwo. Unia. Unia szwedzko-norweska. No dobra, więc dzięki wszystkim za oglądanie tego odcinka, bo mam nadzieję, że wam się spodobał. Jak widzicie, powstała tutaj Unia szwedzko-norweska. Naprawdę potężne państwo. Dzięki wszystkim za oglądanie i hej!